I chciałabym, żeby ktoś przeczytał ten pierwszy fragment. Głośno.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc was trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje.
Super. Oto Słowo Boże. Jasno jest określone, że tak naprawdę to Bóg wybrał nas. Że wtedy, kiedy ta osoba przyszła do mnie i powiedziała, że no, że Oliwia może byś została animatorką, że ty tam coś tam, tego, tego. No i ja sobie pomyślałam, że tak naprawdę to ta osoba tego chce. A tak naprawdę to Bóg działał przez tą osobę i wybrał mnie, bo Bóg chciał, żebym ja została animatorką. I pierwsze co, że Bóg chce, żebyś ty został animatorem, żebyś prowadził małą grupę. Że to nie jest tak, że tobie się coś tak pojawiło w głowie, że chciałbyś zostać animatorem, no to może tak jest, tylko że to Bóg wlał w ciebie pragnienie, albo może w inną osobę, która po prostu ci to przekazała. I tak też jest, że pewnie każdy z was, który tutaj siedzi, doświadczył czegoś w swoim życiu, że Bóg w jakiś sposób dotknął cię po prostu. I że ty w jakiś sposób doświadczyłeś Jego miłości. Być może to był taki malutki, jakiś malutka rzecz, a być może to było wielkie doświadczenie Bożej miłości i Jego działania w twoim życiu. Jest tak, że jeżeli tego doświadczyłeś, to nie możesz zostawić tego dla siebie, tylko są ludzie, którzy czekają na to, abyś ty też opowiedział o tym innym ludziom. I że oni właśnie chcą doświadczyć tego, co ty, ale jak to ksiądz Adam też mówił tam we wprowadzeniu bodajże, że oni potrzebują, że Bóg potrzebuje ciebie jako narzędzia, żeby przekazać to tym innym ludziom. I Bóg ciebie wybrał po to, abyś ty tutaj był.